Skrócę sobie, bo tak. Zbagowało mnie oczywiście. Cześć widzowie, witajcie w nowym filmie na moim kanale. Jest to film z Need for Speed Rivals i tutaj będę musiał sobie wziąć jakby inny samochód, bo zostałem zablokowany w menu, w którym jest tylko jeden samochód, więc po prostu muszę wybrać rozdział wśród najlepszych i kliknąć zadanie i wtedy mnie powinno przenieść do następnych samochodów normalnych.
Pojawienie się rajdowca zwanego F8 wywołało falę nielegalnych wyścigów. FBI informuje, że dokłada wszelkich starań, by zwalczyć nowego wroga. Organizacja przywróciła policjantów do służby i wcieliła najlepszych z nich do ZGP, elitarnej jednostki FBI. Istnieje pewien powód, dla którego rzadko przyjmujemy do naszych szeregów gliniarzy. Ludzie wzywają nas, gdy wasza pomoc nie wystarczy. Nad nami nie ma już nikogo. Dysponujemy przełomową technologią, która pozwala bezbłędnie lokalizować i skutecznie eliminować cele. Kiedy gliniarze widzą chaos, chcą, by zmieniać go w ład. My uczymy czegoś przeciwnego. Masz rozpętać chaos w szeregach wrogów, napawać się nim, aż wreszcie się od niego uzależnisz.
Dobra, widzieliście teraz, jakby jesteśmy kwalifikowani do ZGP, zmotoryzowanego czegoś tam w sumie. Tutaj nie ma wytłumaczenia tego skrótu. Weźmiemy sobie najlepsze jakieś tutaj wyzwanie. Chyba tutaj to jest chyba najlepsze, najprostsze. Tak. To jest strasznie proste. I ogólnie. Dobra, zmieniło nam samochód, sukces. Aha, jest tylko jeden samochód, RIP. No cóż, szkoda. No to też mnie zablokowało w menu, w którym jest jeden samochód. Szkoda, szkoda, ale niech będzie. To dobra, to jest chyba z pierwszych samochodów. Oczywiście to jest samochód z bardzo wolnym wszystkim, więc te 257 km na godzinę to jednak będzie trudno. No cóż, nie przewidziałem. Bo w ogóle teraz macie muzykę w tle z Need for Speeda, więc sobie będziecie mogli słuchać. Mi odetną prawa autorskie, których i tak nie zarabiam na tych filmach, więc nic mi to i tak nie zmieni. Dobra, więc tak. Dobra, mamy patrolować przez 16 km, strasznie proste. I osiągnąć duży dosyć, chyba jak na ten samochód, pułap prędkości. Więc sobie weźmiemy w miarę prostą drogę, no to chyba tu. I trzeba wybrać tak, żeby pojechać właśnie w tamtą prostą drogę. Jak ja to zrobię? Dobra, zrobię tak i po prostu pojadę w stronę Hot Pursuit. To będzie najlepsze.
Po prostu będę widział, gdzie mam jakby iść. No i to będzie proste, żeby zrobić to zadanie. No i właśnie na ten odcinek mamy zrobić to zadanie, czyli po prostu będziemy sobie jechać. Jeżeli będą jakieś pościgi, to sobie oczywiście zaczniemy. Dobra, tam jest strona Hot Pursuit, no to od razu jedziemy na Hot Pursuit. I no i cyk. 205, ile to było? 257. No to widzicie, ile teraz robię i w ogóle cały czas na bieżąco mi się... 257 już zrobione wyzwanie! He, he. Dobra, a może nawet zrobimy, pobijemy jakiś rekord najszybciej zrobionego wyzwania. Ciekawie by było, czyli po prostu muszę sobie tak jechać. Dobra. No nie! Czy teraz też się zalicza patrol? Jak ten... Opuść wydarzenie i czy teraz... No tak, normalnie musi się zaliczać patrol. Syrenę mam włączoną. Nie, nie była. Aha, schiza. Nie było żadnego... Dobra, zbagowało się coś. Dobra, musimy zrobić ten patrol. Ja chcę zrobić go po prostu bardzo szybko, ten patrol. To sobie może jeszcze coś w tym odcinku zrobimy innego, oprócz tego zadania. Właśnie. Nie wiem, przetestujemy ten samochód na skoki, bo on, wydaje mi się, ten samochód jest, jak się prowadzi, że jest bardzo ciężki i sobie właśnie przetestujemy. No, czy to, że mi się tak wydaje, ale to powinien być ciężki i tak dalej, bo widzicie, jak się prowadzi. To wy też może też czujecie, bo to tak, się wczuwa w grę podczas oglądania. Tak. Dobra, skok chyba nie będzie jako patrolowanie, ale sobie skrócę sobie, bo tak. Zbagowało mnie oczywiście. O, widzicie, tutaj ścianka się odblokowała, żebym nie przeleciał przypadkiem przez skałę. Dobra, <clears throat> no to jedziemy. No i tak, zalicza się to wyzwanie dosyć szybko. Właściwie to już, jeżeli chodzi o jeden punkt wyzwania, to w takim razie, jeżeli by to liczyć na punkty, zrobiliśmy już większość wyzwania. Dobra, tutaj macie też możliwość doświadczenia soundtracka, bo widzicie, że wyłączyłem ten dźwięk, bo na czym to wcześniej polegało? To albo było tak, że mam zdjętą osłonkę z mikrofonu, pewnie to nic nie zmienia. Może być rozładowana bateria, może jakieś styki w mikrofonie nie stykają. Lub po prostu według mnie najbardziej realistyczna teoria, że w przestarzałym moim sprzęcie do nagrywania, czyli AverMedia HD Game Capture 2 HD, po prostu jest stara karta dźwiękowa i po prostu tak normalnie dźwięk ma działać. Ale ja tak teraz już mam sobie włączony podgląd dźwięku. Mam słuchawki i na słuchawkach słyszę to, co mówię i to, co ogólnie wy słyszycie. I widzę, że tych szumów jest teraz o wiele mniej. Może dlatego, że włączyłem tego właśnie teraz już Need for Speeda.
I po prostu to jest inny powód, bo nie było żadnego dźwięku, no to wyświetlało szumy, Avermedia wyświetlała szumy. No i teraz jest ich po prostu mniej. Może to dlatego. Dobra, więc sobie tak już osiągam te duże prędkości, ale tak szybko osiągnąłem te wyzwanie. 257 km na godzinę w tym samochodzie to jest łatwe do osiągnięcia. Bo oczywiście to jest... Może jesteśmy w jakimś 25% zrobienia całej gry. Nie no, pewnie więcej. To co? To mogli dać też już... Jeżeli chodzi o zaawansowanie gry, że już jesteśmy powiedzmy w mniej niż połowie, to mogli dać trudniejsze wyzwanie. Bo ja tutaj zaraz osiągnę 300, patrzcie, 300, jechałem 300, jadę 300. Widzieliście, że 300 jest do zrobienia bardzo łatwo na tym, no na tej właśnie mapie i na, znaczy na mapie, w tym samochodzie. I tyle, tutaj czerwony samochód. Mi się wydaje, że w tym Need for Speedzie często się powtarzają samochody NPC-ów, czyli te, które właściwie tylko nam przeszkadzają. Nie mają żadnego wpływu. Jest kilka rodzajów i po prostu mają dużo kolorów. I chyba na tym to po prostu ta różnorodność polega. Albo są dwa, albo są trzy, albo są cztery. Chyba. Może być więcej, ale to kilka jest tych rodzajów. I po prostu się kolory zmieniają. Ale dobra, robimy już... Zostały właściwie 3 kilometry. A właściwie to niecałe 3 kilometry. No. Myślę, że speedruny nie wiem, czy jakby mnie interesowały, bo oczywiście już są niemożliwe do pobicia dla mnie, jeżeli chodzi o przejście całej gry. Ale może jeżeli chodzi o kawałki, jakieś hot pursuit jakiś najszybciej zrobić, albo jakieś szybko reakcje zrobić najlepszy wynik, no to może by mi się udało pobić rekord świata, może. Może, bo grał w tą grę bardzo dużo, długo. Jest. Dobra. Potem wam na końcu tego, a już za 5 minut i 16 sekund zadanie ukończone. Dobra, więc co teraz? Myślę, że sobie... Nie chcę się zastanawiać na odcinku, co mam robić na odcinku, więc sobie od razu zrobię to, co jest przy mnie, czyli hot pursuit. Tak. Dobra. Tu ręczny. Właśnie. Ha, prawie bym zapomniał. Trzeba zrobić z boku ujęcie samochodu. Cyk, macie do tego. Cyk, dobra, jest perfekcyjnie, dziękuję. Jak jest zaczynanie wyścigu, to można, jak jest się rajdowcem, to włączyć sobie turbo i jest się już w przodzie na początku całej samej rozgrywki. Dobra, jeszcze wolno, dobra, już mogę nitro właściwie. Okej, więc tak, IM, cyk, pole elektrostatyczne.
Dobra. Perfekcyjnie. Nie wiem właśnie, czy ten odcinek to będzie... A, już zatrzymany. Czy będzie to cała klapa, bo mnie nie będzie w ogóle słychać? Ale jak tak sobie na podglądzie, to ja sam siebie rozumiem. Czyli mi się wydaje, że nie będzie w ogóle źle. Tutaj ile prędkości? 236 km na godzinę. Fotoradar przed chwilą był i sobie sczytałem. Dobra. IM może będzie zmarnowany, bo może bym zdążył już tego... No właśnie. Nie zdążył się zrobić IM, chociaż tamten się popchnął od ciała, od trupa, od samochodu, złomu i tak dalej. Ale dobra, tu będzie piękny drift. Okej. Tu jeszcze raz będzie też piękny drift. To właściwie był gorszy, ale nie wiem, sam sobie oceniam drifty. Tu cyk. Też sobie zrobię drift. Dobra. Tu będzie ostry drift, ale nie zrobię go tak ładnie, bo cały czas ścigam rajdowce. Tak. I już jest wystrzelone. I teraz trzeba go tylko wykończyć. Cyk.
Mobile up with
Minuta 19. Dobra, jakieś najbliższe wydarzenie. Myślę, że szybkiej reakcji nie będziemy robić.
Czyli ten, jak to jest najbliższy, nie, wydarzenia, przechwycenie, łatwy, bardziej średni.
Średni bym chciał. Jest dalej, ale wolę średni. Dobra. Tak 3 km to i tak nie jest dużo. Strasznie dużo. Nie jest. To jest minuta drogi i tyle. Tutaj pod górkę ciężej będzie zrobić te drifty. No więc nie wiem, czy wyjdą. Nitro sobie nie będę właściwie marnował, chociaż nitro w policyjnych pojazdach się bardzo szybko zdobywa poprzez samą jazdę właściwie.
A racer just triggered a roadside camera.
Dobra.
All units close in and intercept.
No, tak sobie przyspieszam tym nitro. Dobra. No nie zderzaj się ze mną, cholerionie. O, doładowały się krzaki na moich oczach. No. Dobra. Tu już sobie mogę dalej jechać. Tu jest ogólnie, widzicie teraz bardzo ładną grafikę w tle. Ale jak się bliżej podjedzie, to zobaczcie. Bliżej się podjedzie, to zobaczcie, że to tło to no właściwie byłoby jakieś fajne, ale jest tych krzaków bardzo mało. I tyle. Wiem, tu jest 512 megabajtów RAMu, więc jest super, jeżeli chodzi o całą grafikę. Shadery. Czekaj, to tylko w Minecrafcie się tak nazywa, czy uniwersalnie? Nie wiem, ale jeśli chodzi o Minecraftowe, to tutaj shadery są perfekcyjne.
I'm starting my patrol sweep along Interstate 4.
Dobra.
Ominęliśmy tamtego gościa, ale nie było ominięcia włos. Dobra, szybka, nie, przechwycenie, średnie, dobra, jest. Nazwa to przechwycenia to średniej po złości, mój rekord 34 sekundy. Nie zdążyłem doczytać jakim wozem, bo jest napisane jakim wozem, ale tego nie przeczytałem. Dobra. Trzeba go najpierw dogonić, to będzie trzeba rozwinąć te prędkości. Teraz się troszkę uderzyłem, ale też jakoś go szybko dokończę. Już nie będzie rekordu. Na pewno już nie będzie rekordu, ale i tak chcę go tylko złapać na powiedzmy złoto. Dobra. Jeszcze nie IM, jeszcze nie IM, dobra, IM. Można oczywiście wcześniej sobie włączyć IM, ale ja chcę mieć pewność, że go trafię i cyk, perfekcyjnie. IM mi się w ogóle wyłączył. Dobra, on tak stoi sobie dłuższy czas, więc będę miał większy czas na rozpędzenie się. Od razu sobie tak przyspieszę, żeby go łatwiej dogonić. Zaraz mi pewnie... O, ale było fajnie, ale fajnie teraz. Oczywiście, że pole elektrostatyczne i cyk. 54 te sekundy, nie jest źle. Znajdę warsztat. Tak, bo mi tych ładunków do wystrzela... Znowu się tepnąłem. Ten krzyżak w Xboxie, to wolałbym, żeby to były guziki osobne. Dobra, najbliższy warsztat. Znaczy do tej gry, żeby to były guziki osobne, ale i tak mi się w większości przypadków dla mnie to one się przeklikują od razu kilka naraz się wciska albo nie to, co chcę. Dobra. Cyk. O, fajny drift. Hehe, zakończenie genialne też. Dobra, to się od razu tepniemy. Powtórz wydarzenie. Nie powinno być dużej ścinki, bo przecież, no, byliśmy przed chwilą tam. Jest załadowany jeszcze teren. Dobra, zaczniemy. Rajdowiec to jest Dodge Charger, Dodge Challenger, jakoś tak. Dobra, jest w miarę prędkość, użyję sobie już nitro. Albo będę tak przeklikiwał nitro, że tak klikał, spamił przyciskiem A będę. Bo może to jest moja metoda na nitro bardzo stara. Wymyśliłem to na początku, jak grałem w Need for Speeda. I jakby działa to. Dobra, teraz mocno przyfasolimy. Przyfasolimy. Pierwszy raz użyłem tego słowa na tym kanale. Dobra, teraz też! Dostał. Gdzie on jest? Tu. Ej, rekord. A nie, już nie. Ale to teraz też mocno. Spamię przyciskiem tego. 39 i 70. Pojedziemy sobie do warsztatu jeszcze raz. I sobie ostatni raz zrobimy. Może pobijemy rekord. Śmiesznie, ciekawie by było pobić rekord takim samochodem. Ale tak, chcę to zrobić. Więc sobie ostatni raz zrobimy właśnie to przechwycenie.
Dobra. Możecie sobie góry podziwiać i tak dalej. Wszystko właściwie jest cały czas macie, możecie sobie przybliżyć, bo na smartfonach jest taka opcja na YouTubie niedawno dodana. Niedawno. Pewnie jeżeli oglądacie to w 2026, to dawno. He, na goglach VR. He, na okularach VR. He, na soczewkach kontaktowych VR. Dobra. To się tepniemy. Cyk, akceptuj i uwaga, tak. 34, właściwie to 35 sekund to był rekord. Dobra, od razu nie chcę skręcać tutaj w ogóle, żeby mi się wszystko naładowało. Będę tak właśnie spamił tutaj, bo mam i tak nie mam nitro prawie, więc będę sobie tak spamił tym przyciskiem, żeby jak najszybciej dogonić mojego przeciwnika. No, zjeść mi policjant. Dobra, posłuchał się policjant, genialny. Genialnie, genialna jest policja w tej grze, jak się czasami słucha. Dobra, będzie IM. Aha, nawet się spięłem. Dobra. Co? Już, już, już. Ej, byłoby, byłoby. Byłoby. A nie, nie będzie rekordu, ale będzie ten. Będzie złapanie. Jest. A, obojętne. Było złapanie 41 sekund 24 dziesiątych. No. Dobra. No to co? Sobie właściwie kończymy ten odcinek. To tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. Pozdrawiam was serdecznie. Pa, pa! Dokończę tego drifta tylko.